Cześć kochani, witajcie na moim kanale Vlogmas, dzień 9. Zapraszam Was, kochani, do oglądania. My z mężem i synkiem wybieramy się teraz aktualnie do Katowic na jarmark świąteczny. Chcemy zobaczyć, co tam ciekawego zrobili, jak zrobili, ale też oczywiście jedziemy tam po to, żeby poczuć tą magię świąt, no bo niestety u nas, jak to u nas, no nie mówię, że w całej Polsce, ale na Śląsku, no tego śniegu nie ma, więc tej atmosfery świątecznej, zimowej niestety nie czuć i musimy sobie to jakoś po prostu udogadniać, coś robić w tym kierunku, żeby tą magię świąt bardziej poczuć. A no niestety takie osoby jak ja, które kochają święta, no to mają teraz problem, <laughs> bo tego tak bardzo nie czuć. Jedynie po jakichś dekoracjach świątecznych, na rynkach, czy gdzieś przy ulicach, to coś tam jedynie jest, ale to i tak jest za mało. Już dotarliśmy na jarmark świąteczny w Katowicach i powiem wam, że moje dziecko normalnie się uruchomiła, wewnętrzne dziecko. Strasznie! Tak bardzo się cieszę, że tu jesteśmy. Normalnie cieszę się jak mały dzidziuś. Naprawdę, widzicie, tu teraz jeszcze taka kolejka jedzie się, no naprawdę mega. Dużo różnych tutaj jest takich rzeczy związane ze świętami, że jestem normalnie taka szczęśliwa, że przyjechaliśmy tutaj. Moje wewnętrzne dziecko zaczyna się pomału uruchamiać. Jestem tutaj też ze synkiem moim, więc to jest taki super czas, magiczny, świąteczny dla nas, że cieszymy się tutaj, że jesteśmy, nie?
Bardzo.
To jest taki super czas tutaj, nie? Jarmark świąteczny też raz w roku jest, więc to jest naprawdę super, nie? Doświadczenie, żeby sobie tutaj rodzinie przyjechać, nie? Mega. Jest tu tyle ludzi, że po prostu normalnie nie da się nawet jak przechodzić, ale jest tu cudownie, jest pięknie, naprawdę. Dużo światełek, choinki i nawet możecie zobaczyć sobie za mną tutaj. Właśnie jest koło w Katowicach, bardzo pięknie to wygląda. Całe jest oświetlone, więc jak najbardziej super.
To co, teraz idziemy do Supersamu?
Tak, jak najbardziej. Trzeba się troszeczkę ocieplić. No i może coś zjemy, jak myślisz?
No, trzeba by było coś zjeść, bo już dawno po obiedzie.
No i oczywiście czegoś cieplutkiego się napić.
Dokładnie.
Już tutaj się ciemno robi. Nie wiem, czy mnie też będzie w ogóle w kamerze teraz widać. Pooglądaliśmy sobie, jest tutaj naprawdę bardzo dużo ludzi. Nie ma jak w ogóle tutaj nawet przychodzić, się wszyscy pchają. Więc stwierdziliśmy, że idziemy sobie do galerii. Dzisiaj też niedziela handlowa, więc jak najbardziej w galerii możemy być. I też będzie nam tam cieplej. I też coś troszeczkę zaczyna deszcz tutaj sobie pada.
Tutaj taki fajny lodowy wodospad, no nie?
No, fajnie to wygląda.
Takie fale.
My teraz płacimy za parking i jedziemy już do domu. Mamy już w aucie, więc jedziemy do domciu. Czas już na nas, mamy też zaraz ma jeść, więc musimy już jechać do domciu. Ale było super. Cieszę się, że tutaj przyjechaliśmy. Naprawdę magiczny czas dla nas w trójkę.
Cześć, dzisiaj sprawdzamy, co kryje się pod numerem 9. Coś małego. I tutaj mamy taką kulę z Mikołajem. Super prezent. Postawimy to tutaj od razu na szafce.
A teraz czas na mnie, na mój kalendarz. Mam już go 9. dzień, ale po prostu jak mam go otwierać, to cieszę się jak dziecko, bo wiem, że coś fajnego może i tutaj być. Szukamy dziewiątki, a dziewiątka jest tutaj. Ciekawe, co tam jest w dziewiątce dzisiaj. O, ciekawe, co tu ciekawego jest. Zaraz zobaczymy.
Co to jest? Musiałam tutaj aż etykietę odkleić, bo naprawdę nie wiedziałam, co to jest. I pisze tutaj, że jest to luksusowy środek wzmacniający zapach i zmiękczający tkaniny. Normalnie tego się nie spodziewałam, <laughs> że tu jakiś dotkanie, że tu coś takiego do tkanin będzie, no ale też fajnie, bo możemy coś takiego sobie wypróbować. Też to są takie małe próbki. Ile to tutaj w ogóle ma mililitrów? To w ogóle nawet nie pisze. Nie, pisze 75 mililitrów. No to fajnie, jak najbardziej taka mała próbka. A ja chyba Wam jeszcze nie pokazywałam takich pierniczków, co zamówiłam na Temu. I trzeba było tylko po prostu na te pierniczki wpisać imię. To wzięłam i zamówiłam Daniel, Natalia, tutaj Maksia i oczywiście naszego pieska Nelusie. Tak się prezentują te pierniczki. Powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo fajne, żeby sobie coś takiego na choinkę kupić. My się już, kochani, <laughs> będziemy z Wami żegnać, więc widzimy się jutro w następnym vlogmasie.
Do zobaczenia, pa!
Pa!